Cześć, mam na imię Monika, jestem pracownikiem sekcji Wiejskiego Gospodarstwa Domowego i Agroturystyki. Targi to doskonała okazja do poznania wielu wystawców, ich wyrobów, do poznania wszystkich tych wystawców, którzy działają w różnych dziedzinach i w różnych branżach. Najbardziej ciekawym jest sektor rękodzielnictwa. Dlaczego? Dlatego, że jest przebogaty, różnorodny i zaskakujący swoją ofertą, jeśli chodzi o towary rękodzielnicze. Każdy z, ze zwiedzających ma okazję poznać wyroby z różnych części kraju, ponieważ wystawcami są także osoby, które przyjeżdżają z drugiego krańca, z południa Polski. Prezentują różne wyroby, bo jest wśród nich biżuteria, czapki, stroje, zabawki, figurki wykonane z drewna czy z gliny, a także przepiękne wyroby z wikliny, koszyczki, krzesełka i wiele innych niezwykłych rzeczy. Każdy ze zwiedzających ma możliwość zakupu oryginalnych, częstokroć nie do zdobycia w naszym regionie towarów. Chętnych do oglądania i zakupów nie brakuje, dlatego z tego miejsca bardzo serdecznie zapraszam na targi jesienne, które obecnie w tym roku jesienią odbędą się już w nowej lokalizacji na lądowisku w Gryźlinach.